Chocim, niedziela 3 października, z obozu tureckiego pan Jakub Sobieski, wojewodziec lubelski, pisze nam o dalszych negocjacjach, które postępują jak następuje. Do wezyra nas przywołano i sam tylko z nami zasiadł, czeladzi naszej i swojej kazał pójść precz. Po czym rzekł, że kłaniać się ma mniejszy większemu i jeśli upominków, to jest haraczu, co rok cesarzowi dawać nie będziecie, a kozaków nie skażecie, nic z traktatów nie będzie. Odpowiedział krótko pan Bełski. U Boga jeszcze to w ręku, kto z nas większy albo mniejszy. Póki Bóg dekretu nie wyda, trudno sądzić. Ojczyzna nasza z wolnością powstała i z wolnością koniec weźmie. Haraczu żadną miarą pozwolić nie możemy. To wyrzekłszy, wstaliśmy oba ze stołków, odejść zamierzając. Obaczywszy to wezyr, żeśmy się za nos długo wodzić nie dali, prędko one pogróżki i furyje swoje w łagodne słowa obrócił, kazawszy nam znowu siąść. Pozwolił, żeby upominki, nie haracz, z dobrej tylko woli na ten tylko jeden raz cesarzowi dane były, jednak aby w paktach żadna o nich nie była czyniona wzmianka. Pozwolił mi, abym jechał do obozu naszego i rozmówiwszy się z jegomości królewiczem i jegomości hetmanem, już się z ostatnią rezolucją powracał. A z naszego obozu pan wojewoda poznański Ostroróg pisze nam, że już wiedzą wszyscy, iż nareszcie poczęły się traktaty z Turki o pokój. Z tego radość. Tyle serwisu codziennego wojennego na dziś. Do jutra.